Szanowni Państwo, mam zaszczyt powitać Państwa na pięknej oraz uroczej przyrodniczo i gospodarczo części województwa lubuskiego, gminie Stare Kurowo. Jej atrakcyjne położenie geograficzne, walory przyrodnicze i turystyczne, a także bliskie sąsiedztwo władz województwa lubuskiego, Gorzowa Wielkopolskiego oraz granicy z Niemcami, stanowiącej jednocześnie most łączący z Unią Europejską, nie tylko stwarzają spore szanse rozwoju naszego regionu, ale także są doskonałą zachętą dla potencjalnych inwestorów, zarówno polskich, jak i zagranicznych, oraz osób, które poszukują czystego i urokliwego zakątka do wypoczynku. Mam nadzieję, że ten film posłuży nie tylko jako przewodnik po naszej pięknej gminie, ale przede wszystkim zachęci przedsiębiorców do wspólnego działania, tworzenia jeszcze lepszych warunków atrakcyjnego zatrudnienia, godnego życia oraz wypoczynku w czystym i przyjaznym środowisku. Mieszkańcy naszej gminy są aktywnie społeczni, a dla gości życzliwi i przyjaźni. Jesteśmy otwarci na każdą formę dialogu. Posiadamy atrakcyjne tereny pod inwestycje. Szanowni Państwo, jeszcze raz zachęcam wszystkich do odwiedzenia naszej gminy. Zapewniam Państwa, że nasi goście mogą liczyć nie tylko na miłe wrażenia z pobytu, a także na satysfakcję z wyboru miejsca wypoczynku, które sprawi, że sentymentem będziecie Państwo powracać w te strony. Inwestorom zaś gwarantujemy przychylność i życzliwość nie tylko ze strony mieszkańców, ale i władz gminy. Serdecznie zapraszamy.
Krajobraz ziem Starego Kurowa, podobnie jak obszar całej Polski, ukształtował się w erze kenozoicznej, w epoce czwartorzędu od miliona lat przed naszą erą oraz w epoce plejstocen od miliona do dziesięciu tysięcy lat przed naszą erą. Głównym miejscem osadnictwa ludności były nabrzeża rzeczne. Rzeki stanowiły bowiem nie tylko główny szlak wodny, źródło pożywienia oraz wody, ale i naturalną wraz z bagnami i gęstymi lasami zaporę obronną. Najlepszym zaś miejscem okazała się krawędź Wysoczyzny w pradolinie Noteci. Jak dowodzą archeologowie, pierwsze ślady osadnictwa sięgają trzynastego wieku przed naszą erą.
Nazwa Stare Kurowo wiąże się prawdopodobnie z imieniem Kur. Podobno nieoficjalnie słyszano ją już w tysiąc dwieście trzydziestym dziewiątym roku. Oficjalnie po raz pierwszy pojawia się jednak w akcie nadania Drezdenka z tysiąc trzysta siedemnastego roku. Odczytywano ją jako Kurow bądź Karow. Dopiero w drugiej połowie osiemnastego wieku, po utworzeniu kolonii Nowe Kurowo, pojawia się rozróżnik Altkarbe. Osadnictwo ściśle wiąże się z grodami w Drezdenku i Strzelcach. W latach tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt dziewięć ziemie te wchodziły w skład ówczesnej kasztelanii drezdeneckiej. Nie ma jednak pełnych informacji o wsi ani statusu kościelnego z okresu średniowiecza. Po reformacji wiadomo, że Stare Kurowo należało do parafii protestanckiej w Gardzku. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w Starym Kurowie istniała parafia ewangelicka. Pastorem był doktor Erhard Schendel. W okresie między siedemnastym a dwudziestym wiekiem Stare Kurowo słynęło z uprawy winorośli. Znaczny rozwój nastąpił jednak w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Wówczas powstała tu fabryka papieru wytwarzająca ze słomy żółty papier afiszowy i bilety kolejowe. W tym okresie wybudowano też linię kolejową Kostrzyn nad Odrą, Krzyż Wielkopolski. Wieś stała się też małym centrum targowym. Podobno co dwa tygodnie odbywały się jarmarki. W tym czasie powstały też między innymi tartak, cegielnia oraz zakład metalowy. W okresie drugiej wojny światowej Stare Kurowo zamieszkiwali niemal wyłącznie Niemcy. Z panowania niemieckiego wyzwolono je dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Do dziś na morenowych wzniesieniach nad Starym Kurowem można dostrzec pozostałości umocnień hitlerowskich z okresu drugiej wojny światowej. Gmina Stare Kurowo jest jedną z osiemdziesięciu trzech gmin województwa lubuskiego. Leży w południowo-wschodniej części województwa i graniczy od północy z gminami Strzelce Krajeńskie i Dobiegniew, od wschodu i południa z gminą Drezdenko, zaś od zachodu z gminą Zwierzyn. Wszystkie te gminy ze Starym Kurowem włącznie wchodzą w skład powiatu strzelecko-drezdeneckiego. Łączna powierzchnia to siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt osiem hektarów, na której mieszka blisko cztery i pół tysiąca osób. Administracyjnie gmina Stare Kurowo podzielona jest na dziesięć sołectw: Błotnica, Głęboczek, Kawki, Łącznica, Łęgowo, Nowe Kurowo, Pławin, Przynotecko, Rokitno i Stare Kurowo. Warto też nadmienić, że gmina Stare Kurowo jest członkiem Euroregionu Pro Europa Viadrina i Związku Miast i Gmin Nadnoteckich. Mieszkańcy gminy mają na miejscu zapewnioną podstawową opiekę zdrowotną, mogą czuć się bezpiecznie nie tylko przed rabusiami, ale także pożarem lub innymi klęskami. Na terenie gminy jest pięć jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej w Błotnicy, Łęgowie, Pławinie, Przynotecku i Starym Kurowie. Jednostka ze Starego Kurowa wpisana jest do Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego. Bez kłopotów mieszkańcy mogą też załatwić inne najpilniejsze sprawy na poczcie, w banku czy przedsiębiorstwie gospodarki komunalnej i mieszkaniowej. Do ich dyspozycji pozostaje także ośrodek pomocy społecznej, a niepełnosprawni mogą liczyć na środowiskowy dom samopomocy. Charakterystyczną cechą środowiska naturalnego gminy Stare Kurowo jest podział na dwie części. Północną, która obejmuje teren Wysoczyzny Morenowej o przewadze użytku leśnego, i południową, płaską, bagienną, tak zwaną zalewową i nadzalewową Noteci. Zdecydowaną jej większość zajmują użytki rolne.
Gmina ma też dogodny układ komunikacyjny, zarówno kolejowy, jak i samochodowy, a jej walory naturalne, lasy z różnorodną fauną i florą oraz bliskość Noteci stwarzają doskonałe warunki do rozwoju turystyki, a przede wszystkim gospodarstw agroturystycznych. To właśnie z tego względu na pierwszym miejscu stawia się tutaj na ekologię. Stare Kurowo posiada swoją oczyszczalnię ścieków, budowana jest sieć kanalizacyjna oraz gazowa, która obejmie całą gminę. Dodatkowo są też plany poprawy zaopatrzenia w wodę mieszkańców w rejonie tak zwanego Niżu Nadnoteckiego, czyli Głęboczku i Przynotecku, a dodatkowo wspólnie z gminami Związku Miast i Gmin Nadnoteckich ożywienie Noteci z wybudowaniem przystani włącznie, jak i ekologiczną poprawę najbliższego otoczenia rzeki. W tym miejscu można z całą pewnością stwierdzić, że Stare Kurowo żyje w zgodzie ze środowiskiem naturalnym. Edukacją młodszych mieszkańców gminy zajmują się dwie szkoły podstawowe w Starym i Nowym Kurowie oraz publiczne gimnazjum. Dla najmłodszych jest też przedszkole przy szkole podstawowej w Starym Kurowie. Każda ze szkół dysponuje własną i bogato wyposażoną pracownią internetową. Aktualnie we wszystkich szkołach kształci się ponad sześciuset uczniów. Chluby gminie dodaje fakt, że uczniowie, absolwenci miejscowych szkół kontynuują dalszą naukę, również studia, nie tylko w najbliższych ośrodkach jak Drezdenko i Strzelce Krajeńskie, ale także Gorzów Wielkopolski, Poznań, Szczecin, Wrocław, Warszawa i Lublin. Życie kulturalne w gminie koncentruje się wokół Gminnego Ośrodka Kultury w Starym Kurowie i sali widowiskowej. Poza zebraniami, sesjami Rady Gminy, dyskotekami i koncertami grup muzycznych prowadzone są także inne zajęcia, na przykład kurs tańca. Warto w tym miejscu dodać, że żywą promocją miejscowej kultury jest Bożena Szentak, mająca na swoim koncie wiele nagród z festiwali piosenkarskich. Dodatkowo w Przynotecku, Głęboczku, Pławinie i Łącznicy funkcjonują świetlice wiejskie, w których także odbywają się imprezy lokalne. W okresie wakacji i ferii zimowych prowadzone są również zajęcia dla dzieci i młodzieży. Przy Gminnym Ośrodku Kultury funkcjonuje biblioteka publiczna. Poza udostępnianiem księgozbioru czytelnikom organizuje też formy kulturalno-oświatowe dla dzieci oraz inne mające na celu rozwijanie życia kulturalnego wsi. Lokalne imprezy uświetnia miejscowy chór parafialny Bel Canto pod dyrekcją Urszuli Berdowskiej, a przy gimnazjum publicznym funkcjonuje Towarzystwo Przyjaciół Starego Kurowa.
Sport to przede wszystkim piłka nożna i gminny klub sportowy Meprozet Stare Kurowo, który w przeszłości występował już w trzeciej lidze. Sukcesy gminie przynoszą też brydżyści G K S Meprozet. Oprócz tego są jeszcze Klub Piłki Nożnej L Z S Zryw Głęboczek oraz dwa uczniowskie kluby U K S Lux przy Publicznym Gimnazjum i U K S Junior przy Szkole Podstawowej w Starym Kurowie. Baza sportowa to pięć boisk do gry w piłkę nożną oraz po jednym boisku do gry w piłkę ręczną i siatkową, dwie sale gimnastyczne przy szkołach podstawowych. W planach jest też budowa pełnowymiarowej i wielofunkcyjnej hali sportowo-widowiskowej składającej się z boiska sportowego osiemnaście na trzydzieści sześć metrów z możliwością przedzielenia kurtynami, widownią na trzysta trzydzieści sześć miejsc, salą ćwiczeń korekcyjnych, sauną, zapleczem socjalno-technicznym oraz zespołem boisk. Warto również nadmienić, że sukcesy na arenie ogólnopolskiej osiągają młodzieżowe drużyny pożarnicze z Ochotniczej Straży Pożarnej Pławin i Ochotniczej Straży Pożarnej Stare Kurowo. Chociaż w Starym Kurowie i najbliższej okolicy dominuje przemysł związany z przerobem drewna, to jednak największe firmy reprezentują inną sferę produkcji przemysłowej. Zdecydowanie przoduje tutaj produkująca różnego rodzaju konstrukcje metalowe, posiadająca też własną cynkownię, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Meprozet Stare Kurowo. Głównie na eksport trafiają natomiast elementy łóżek rehabilitacyjnych i szpitalnych produkowane w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością Bapromet w Błotnicy, a produkcją znanej od lat cegły wapiennej zajmuje się spółka Xella V D B Stare Kurowo. Segregacją i przerobem odpadów zajmuje się z kolei spółka Regn Cells w Nowym Kurowie, a dodatkowo w tej samej miejscowości swoje siedziby mają jeszcze przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowo-usługowe Cassis, które specjalizuje się w różnego rodzaju robotach inżynieryjno-remontowo-budowlanych oraz produkujące na eksport drewniane palety Przedsiębiorstwo Przemysłu Drzewnego Heban. Także w produkcji palet specjalizuje się firma Poldex z Błotnicy, zaś bukowe i dębowe schody oraz podłogi produkuje tartak Halew ze Starego Kurowa. Jak ważnym zagadnieniem dla gminy jest ochrona środowiska, świadczy fakt, że jako pierwszy w północnej części województwa lubuskiego powstał w Starym Kurowie zakład utylizacji elektroniki połączony ze stacją demontażu pojazdów Dargo. Główny cel to oczyszczanie środowiska z różnego rodzaju mniej lub bardziej uciążliwych odpadów. Niezwykle istotnym elementem gospodarki w gminie Stare Kurowo jest rolnictwo. Spośród ogólnej powierzchni blisko sześćdziesiąt procent zajmują użytki rolne.
Dolinowe położenie gminy kształtuje jednak kierunki w rolnictwie. Z tego też względu zdecydowaną większość zajmują łąki i pastwiska. Mimo to nie brakuje jednak gospodarstw zajmujących się produkcją zwierzęcą. Wśród tych dominuje chów bydła oraz trzody chlewnej. Rolnicy zajmujący się uprawą zbóż mogą bez kłopotów korzystać nie tylko z elewatora w sąsiednich Strzelcach Krajeńskich. Gmina może bowiem pochwalić się funkcjonującym do dziś młynem gospodarczym w Łęgowie. Obok rolnictwa równie cenną rolę w gospodarce odgrywają zajmujące blisko trzydzieści procent ogółu powierzchni lasy. Znajdują się one w administracji dwóch nadleśnictw – Smolarz i Strzelce. To właśnie lasy od początku dziejów Starego Kurowa zapewniały osadnikom nie tylko pożywienie, ale także obronę. Podobnie jest i dziś. Spora część mieszkańców północnej części gminy pracuje przy różnego rodzaju pracach leśnych. Zatem rolnictwo i leśnictwo układają niejako kierunki rozwoju gminy. Nic zatem dziwnego, że gmina chociażby poprzez inwestycje nie tylko stara się zachęcić zewnętrznych inwestorów, ale przede wszystkim chce być przyjazna naturze. Okalające gminę lasy to prawdziwy skarb. Można tutaj spotkać nie tylko sarny, jelenie, dziki czy zające i wiewiórki, ale także bobry, orły, czaple czarne, bociany, a w części południowej i wschodniej gminy również bażanty, kuropatwy, a nawet dudka. Gmina ma też inne walory przyrodnicze. Należą do nich dwa jeziora, Ciszewo w okolicy Łącznicy oraz Płociczno niedaleko Kawek. To pierwsze już upodobali sobie turyści, o czym świadczy wytyczonych kilkadziesiąt działek rekreacyjnych. Atutem jest bliskość Noteci i rzecznego szlaku żeglugowego. Warto przypomnieć, że w ramach Związku Miast i Gmin Nadnoteckich gmina Stare Kurowo zamierza między innymi wybudować stanicę wodną. Dodatkową atrakcją jest odkryta pływalnia w Starym Kurowie. Zaletą jest też bliskość znanej w całej Polsce miejscowości letniskowej Długie. Aby ułatwić mieszkańcom dostęp do Długiego, gmina wraz z Nadleśnictwem Strzelce Krajeńskie przystępuje do budowy drogi. Poprowadzi ona przez malownicze zakątki tutejszych lasów. Do dyspozycji turystów są dwa odcinki transwojewódzkiego szlaku czerwonego turystyki pieszej, który obejmuje najwyższe wzniesienie w gminie, Kawczą Górę, sto dwadzieścia dziewięć metrów nad poziomem morza. Można z niej podziwiać malowniczą panoramę gminy.
Na turystów czeka otwarta hodowla danieli w Pławinie, prowadzona przez państwa Halinę i Leszka Glezerów, gdzie w wytyczonych zagrodach żyje półtora tysiąca zwierząt oraz zlokalizowana w tej samej miejscowości hodowla strusi prowadzona przez pana Jerzego Jankowskiego. Także w Pławinie powstać ma również stadnina koni z ośrodkiem turystyki jeździeckiej. Są tutaj też zabytki. Należą do nich poprotestancki neogotycki kościół parafialny w Starym Kurowie. Zbudowany został w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, poświęcony dnia siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. W czasie wizytacji dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku administrator apostolski dokonał zmiany tytułu kościoła na Świętych Apostołów Piotra i Pawła. Kościół posiada charakterystyczną wieżę z murowanym hełmem. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku w prezbiterium umieszczono ostatnią wieczerzę wykonaną w dębie, a ściany pokryto malowidłami na tynku. Warto też zobaczyć kościół w Łącznicy z zabytkowymi organami, kościół i organy w Przynotecku, czy chociażby zachowane z okresu drugiej wojny światowej poniemieckie bunkry obronne.